Robot, co wszystkie miasta psuje.
Witamy, witamy w ostatnim, nie w ostatnim odcinku, w szóstym odcinku.
Ura, ura, gu, zna, oś, meteor, oś, znajdź, psika, góra Jake'a, uratuj, uratuj men, uciekający robot.
W siódmym odcinku, to jest siódmy odcinek. Trochę mi się już pomyliło.
Siódmy odcinek.
Tak, i co będziemy robić w siódmym odcinku?
Musimy zaprowadzać w normalne miejsce Chase'em, megafonem, co tam nie ma robota.
Mhm.
A Skye musi polecieć obok drzewa i zakręcić się. I tam będą monety.
Tak.
Mhm.
Będziemy tego robota.
I potem będą wszystkie pieski.
Mhm. No to już ostatnia misja.
Mhm.
Już później nam tylko minigry zostały.
Tylko mini gry już zostały. I pogramy w inne Psi Patrol.
Mhm. A was, kochani, zapraszam do subskrypcji i.
Łapeczkę w górę, kiedy coś przegapicie.
Tak.
Witajcie. Dzięki, że szybko przyszli.
Nie dawajcie w dół łapeczkę, potem wszystko przegapicie.
Zatoka Przygód szykuje się na świętowanie.
Dokładnie. Nie dawajcie w dół łapeczki.
Ale Harold użył uratuj wszystkich, użyj megafonu Chase'a, helikopter Skye pomoże.
A łapeczkę w górę, żeby nie przegapić.
Dobrze. Psi Patrol rusza do akcji.
Ciekawe, czy będę Skye.
Wodę ci miałem przynieść.
Chase. Skye.
Już?
Mhm. Skye musi zaparkować, wiesz?
Jej. Robot Harolda mocno zniszczył miejski ratusz.
Patrz, ile tutaj przekąsek. Patrz, jaki
No.
Zabierz stąd wszystkich, gdy nie będą się patrzyli.
straszny robot. To Harold w środku.
Harold, tak.
Naprzód Psi Patrol.
Harold w środku.
On jest niegrzeczny, czy jest grzeczny?
Niegrzeczny, bo uruchomił strasznego robota.
Megafon! Naciśnij przycisk akcji, by uruchomić
Tatuś, patrz.
No widzę, widzę.
megafon, a...
Musi zaprowadzać w bezpieczne miejsce. Jestem Skye. Skye lata wuru.
Dobra robota.
A patrz, tatusiu, na mnie.
Zbierz tyle przekąsek, ile dasz radę.
No pokaż.
Jak ja fruwam.
Łacies.
Zakręcono ja.
Psiastycznie!
Trzeba wszystkie przekąski złapać.
Masz torbę psich przysmaków.
Patrz, ile tutaj przekąsek.
W każdej torbie mieszczą się trzy.
No, wszystko ten robot porozwalał.
Kop, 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 kop.
Lampy, ławki, wszystko.
Tak, bo on jest ogromniasty.
Tatuś?
Słucham.
Tutaj był jakiś pan.
Trzeba to panią. O, tam jest ten, tam jest naklejka.
Dobra robota. Zabierz mieszkańców w bezpieczne
Pójdę po nią.
Weź, gdzie ty jesteś?
miejsce.
Pójdę po nią.
No.
Ale nie mogę skoczyć, bo pani nie może.
No dobra, to następnym razem ją weźmiemy.
Chodź za mną. Nie, ja ją zdobędę.
No poczekaj, tylko ją zaprowadzę i pójdziemy z powrotem po tą.
Niezwykłe! Świetnie ci idzie.
Idź za mną.
Dobra robota.
I tu gdzie ten pasek, musisz ją zaprowadzać.
No dobra, ona już poszła sobie.
Tylko tak dalej. Trzeba uratować jeszcze kilku mieszkańców.
Chodź, idziemy ten, tu. Bo przycisk.
Okej, poczekaj na mnie.
Oni liczą na ciebie.
Bo przycisk, chodź, idziemy.
Ne, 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 ne. Ja pierwsza będę, ja pierwsza będę.
No idź.
Psiastycznie!
Chodź, zobaczymy, czy tu coś jeszcze jest.
Pierwsza odznaka odnaleziona.
No nie idzie tam wejść, dobra.
To idźmy na dół. Ej, ja nie mogę skoczyć.
W bok, tam nie idzie wskoczyć.
Bo potem skoczę tam.
Czekaj, zobaczymy, czy tu nic nie zostało. Chodź tu na asfalt. A, widzisz, przekąski tutaj są.
Widzisz, że też kwiaty zepsuł ten robot?
Tu jeszcze są przekąski.
Idę tam. O, tam coś jest.
Tu jest przycisk Kiniuś.
Jej! To już prawie wszystkie przekąski.
Uff, to już prawie wszystkie przekąski.
Wspaniale! Jeszcze tylko jedna odznaka.
No jeszcze jeden przycisk gdzieś powinien być.
Mhm.
Tutaj? O, tam jest przycisk.
Do tej misji przyda się Skye.
Czemu zmieniłaś?
Bo... Hej! Ja idę zaprowadzać gościa.
Gościa.
Mhm.
Przecież to pani chyba jest.
Dobra robota. Zabierz mieszkańców w bezpieczne miejsce.
Jeszcze 6 przekąsek gdzieś powinno być. Chodź tutaj do mnie.
Potem pani będzie za mną szła.
No to dobrze, no ale 6 przekąsek jeszcze nam brakuje.
Ej, pani!
Co, zgubiła się?
Ej! Patrz, jak ona sobie dziwnie chodzi.
No,
Hej, ijo, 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 ijo.
bo musisz iść ulicą, ona nie ten.
Udało się! Jeszcze jedna osoba do uratowania.
Poczekaj, musimy znaleźć te 6.
Naprzód!
Coś tu, na dół. Gdzieś jeszcze tutaj musi być 6. Tu są 3. I tu są 3.
Gratulacje!
Gratulacje
O,
Wszystkie przekąski zebrane.
wszystkim.
tutaj nic robot nie zepsuł. Te dwie rampy.
No widzisz. Dać jeszcze jedną tą osobę trzeba znaleźć.
Tutaj jest. Tutaj jest.
Gdzie?
Tutaj.
Do tej misji przyda się Chase.
Bo ty nie widzisz ją.
Dobra robota. Zabierz mieszkańców w bezpieczne miejsce.
Karol tak śmierdzi, bo widzisz, że zatyka on nos.
Co teraz będziemy robić?
Będziemy walczyli z Karolem.
Haroldem.
Mhm. O, o.
Dobra robota. Udało się.
Patrz, jakie te małe
O, o.
Wszyscy są bezpieczni.
autka są w porównaniu do tych ludzi.
O nie! Ta osoba chyba utknęła.
O, o. Jedna osoba utknęła.
Trzeba jej szybko pomóc.
No. Trzeba wezwać Skye.
Tak. Hej, tatusiu. Tutaj pomoc dla Skye.
Wziąć swój helikopter wziąć.
Pomóż Skye polecieć kopterem i zabrać mieszkańca w bezpieczne miejsce.
Tak, bo uratuj mieszkańców jest bardzo trudne dla dziewczyn. Widzisz?
Uratuj mieszkańca.
Wiesz, jak się cieszy?
Widzisz, jak się cieszy.
Fantastycznie! Wszyscy są uratowani.
Super też pani
Teraz pora powstrzymać robota
No.
burmistrz budynek zepsuł.
No, cały zepsuł budynek powinien burmistrz. I co teraz? O, teraz się robot pojawi. Popatrz, jaki łobuz.
Tam w środku Harold jest.
Harold.
Jej Harold i jego.
A tu popatrz, jaki Ryder ubrany.
Meteoryt jest źródłem energii tego robota.
O, cię super. Jaki ma plecak odrzutowy.
Musimy go usunąć z jego plecaka. Użyj mocy żaru Marshalla, żeby rozgrzać zbroję robota.
A w plecaku to jest energii robota, to meteoryt.
A widzisz.
Psi Patrol rusza do akcji!
To ten Harold zabrał meteoryt kosmopieskom.
Tak, będziemy chodzić w kosmosie z Skye.
Superancko. Taką lawą go wezmę. Ciach.
Dobra robota. Pora na Zumę.
Co teraz?
Użyj wodnej mocy.
Będzie płakał, czy nie?
Nie płacze, tylko on zamyka oczy, kiedy Zuma go psiknie.
No, Zuma będzie...
Ja jestem Zuma.
No, psikaj Zumą.
Przytrzymam, a żeby to było super.
Zobacz, jakie kamehameha zrobił.
Ja jestem Zumą.
No trzymaj. Wiesz, jakie kamehameha?
Niesamowite! To nasza szansa! Użyj kosmo...
Wiru.
Kimś, no nie ruszaj już tego.
O, tatusiu, musisz pokręcić kołem, żeby on patrzył. Albo się zakręci głowie.
I odleci?
Niezwykłe! Pomóż Skye naładować kosmowir i skieruj go na robota, żeby go przewrócić.
Nie odleci. Zakręciło mu się w głowie i zaraz upadnie od tego wiru.
No to chyba teraz ty będziesz.
Bo ja byłam Skye. Kręcę, kręcę.
A!
Naciskam, ażeby miała wiry. Patrz, i się przewrócił.
Wspaniale! Ten robot ciągle się rusza.
Rusza.
I co teraz?
Użyj
Everest będzie go zamrażał?
Everest będzie go zamrażała. Ciekawe, czy ja będę Everestem.
lodowy od...
Nie, no chyba ja będę.
Przestań. Ja jestem.
No.
Everest jest super!
Everest jest super.
Pora na Rubble'a.
A pisze niesamowity.
Użyj jego super siły, żeby otworzyć plecak
Ale dalej się rusza.
No i co teraz zrobię?
robota i wyjąć...
Marshall wyciągnie z jego plecaka to i zaraz Rocky wyciągnie ten kamień.
O, widzisz, nie będzie miał mocy. To teraz ty. W bok. I przytrzymaj. Nie, musisz klikać, no. W bok i przycisk. No przyciskaj.
Dobra robota! Oto meteoryt.
To jest meteoryt
Pomóż Rockiemu użyć kosmo...
No.
w jego plecaku.
I kto go wyciągnie?
Ja to wiem. Rocky, widzisz jakie...
No, Rocky to ja będę Rockim.
Hej. Hej.
Co się stało?
Ja chciałam być Rocky.
Byłaś Rublem.
Ale ja nie lubię być Rublem.
Gotowe!
Gotowe i się robot wyłączył. I co teraz? Nic już nie naciśnie. Się obraził.
Się obraził na Psi Patrol.
No, dokładnie.
Niesamowite! Wasza współpraca ocaliła Zatokę Przygód.
Widzisz, jak co Ryder u nas jedną psy i psi ekipa na Marshall, Chase, Zuma, Skye, patronaż, patronaż, ocalić musi świat.
Pamiętaj, gdy masz kłopoty z robotem, to dzwoń po pomoc.
Koniec. Przeszliśmy całą grę. Zostały nam tylko
Mini gry.
minigry.
Daj to troszeczkę głośniej.
Misja wykonana. Udało się uratować Zatokę Przygód.
Daj to troszeczkę głośniej.
Nie, bo będzie nas przegłuszać.
Przegłoszać?
No, będzie nas przegłuszać.
Przegłuszać.
No, to dobra. Żegnamy się.
Mini gry. Hop, hop, bugi.
Żegnamy się kimś. Tak? I później nagrywamy dla was minigry. Minigry. Tak?
Mhm.
To zostawcie łapkę w górę. Jeśli się podobało, subskrypcję. Udostępniajcie to, gdzie możecie. I pa, pa.
Pa, pa.
Mini gry.